Siemanko, witajcie we vlogopranku, albo jak to woli prankowlogu, czyli takiej serii, w której prócz pranków są też inne luźne sceny. A zaczynamy od sceny, w której będę pytał się ludzi, czy mi pomogą, jak dzwoni do mnie uparta żona i każe mi wracać do domu. No gdzie jestem? Kończę robotę niedługo i będę w domu.
Przecież ty w niedzielę nigdy nie pracowałeś.
Kolegą jestem teraz i niedługo...
Jakim kolegą?
No z pracy, no z jakim kolegą, no z jakim... A jak cię... Panie, weź pan powiedz, że my w robocie robimy. Kobieta mi nie daje żyć, ona nie wierzy, że ja w robocie jestem. Pan powiedz, że pracujemy, no. No. No.
Pracujesz.
Dogadujemy się, jak mamy dach postawić.
Daj mi kolegę do telefonu.
Panie, pan powie, że pracujemy razem.
Daj mi kolegę do telefonu, no przecież słyszę, że mnie okłamujesz.
No, czy mówię cię, bądź zajęty. Pan powie, że pracujemy razem. No. No.
Przecież mówię...
No cześć.
Patrz, tutaj ten, z Dzisiek ze mną robi.
Gdzie jesteście?
No tutaj.
W pracy jesteście?
Tak, praca.
Niedługo wrócę i tyle. Pan powie, że kończymy niedługo.
Już niedługo kończymy.
No. Niedługo będziemy w domu, no.
I ty też jesteś ustawiony.
Ja na pewno nie.
No co?
Tutaj kolega też nie jest.
A pan też jest pijany.
Да не, я.
Przecież razem pracujemy, widzisz. Pracujemy razem, nie, 2 godziny jeszcze i wracam do domu, max. Te ze 2 godziny i skończymy, nie?
Ну так, напевно.
No przecież słyszę, że nie jest w
No.
Ну, може, ранее.
stanie.
O, panie, ja pierniczę. I tak cały czas ja mam, wyobraź sobie pan. Ona... Zaraz będę w domu, muszę kończyć, bo szef mnie woła. No, no dobra, pa, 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 pa.
Cały czas mnie okłamujesz.
Mówię, powiedziałem, że idę do roboty, żeby mieć spokoju trochę. Bo cały czas nie ma... Cały czas śledzi, gdzie ja jestem. Dzwoni do mnie. Ja mówię, w robocie, kurwa.
Ну, то ненормально.
No panie, cały czas o tak mnie... Drze się cały czas na mnie. Wszystko, co by się nie zrobiło, to źle. Wyszedłem też na piwko się napić.
Ona w ciąży jest.
Nie, nie, <laughs> o, gdzie jeszcze to, żeby mi potrzebne było. A na pewno nie ze mną. O, pani na nartach po piachu? Się po śniegu chodzi. Strzela. Co, Niemcy?
Nie, Polacy!
O matko, już z przyzwyczajenia ręce do góry podniósł. Ciao, mamita! ¿Qué tal?
Papita!
Papita i mamita! Mua. Ti amo. Months? 7 months. And your? <laughs> Yeah. No, baby!
Ah, baby.
Baby!
Nie można go wziąć. To mój własny, osobisty.
Not working.
Not working.
Look.
It's mine. Yeah, you cannot. I have it.
How much?
Too much.
For 1 hour.
Tłumacz? A za piwo? Też nie da rady.
Boże kochany! 2. 2, 3, 4.
Siły to nie dziwne, że nie działa.
3, o! 4. Raz.
Raz. Raz, dwa. Nawet mogę cię 5 razy tak kręcić. O, widzisz?
O. Widzę!
A ja nie widzę. Ty już wiesz jak to. O, dzień dobry. Można się dzisiaj jeszcze z panią umówić?
Nie, na dzisiaj już nie.
Nie?
Na jutro.
A, jutro? A w jakiej kawiarni by pani pasowało?
Na strzyżenie tylko.
A, ja na randkę chciałem zabrać na walentynki. Marihuana. O!
Nie, to nie jest marihuana.
No jak nie? O, marihuana jak nic.
Nie, proszę pana, nie można być.
Bo taki program w telefonie.
Plantacje to ludzie widziałem zrywają i palą później.
Naprawdę?
Nie może być.
No tak, i później o tak chodzi.
Nie może być.
Rumianka japońska.
Runianka japońska. Nie, nie, oni tutaj ostre liście, a tam absolutnie innej formy jest.
Okrąglone mi się wydaje.
No to zapalimy?
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie palimy.
<laughs> Nie.
Inaczej by zapalilibyśmy, ale
Zobaczymy co to.
Nie.
niestety nie palimy.
Nie, ale można sobie kupić.
No.
Ty u nas teraz takie latają, ja nie ma, a mówię, że to w Ameryce tylko teraz.
No widzi pan, kurna, jakie cuda.
No. No właśnie.
Z wojskami NATO przyleciały.
No. A mówią, że tych kosmitów nie ma, to o jak lata.
Inżynier Błaszczak pod pazuchą nosi.
Najgorzej jak to się rozbije, bo to nie wiadomo co robić, jak w tym Roswell wtedy, co się w 42. I później mówią, że teoria spiskowa, to... O, widzicie, on cały czas będzie tak łaził za mną. W zasadzie nie można wytrzymać w ogóle. Nie ma, mi się wydaje, że...
Почему
Pójdę tam, to pójdzie zaraz za mną. On jakiś do mnie, wszędzie za mną chodzi.
Niech pan idzie, my go zatrzymamy.
Ja mówię ci, schowasz się, będzie czekał i tak dzień, noc, dzień, noc. Pod chałupą stoi.
Pan jest znaną osobą, czy nie?
<laughs> Nie właśnie. Ja jestem prostym. Już nawet nie zwracam uwagi, chodzę sobie, gdzie nie pójdę, to...
Pan tak na cały wzrost, żeby pałac był widoczny.
O.
Dziękuję.
O, widzisz pan? Nie wiem, może czy to hobby może takie jest, ale to takie dziwne, nie? O co chodzi, ale śledzi.
Nie ma pan mikrofonu?
Skąd? Nic nie mam w zasadzie.
No niestety.
No, widzę, pan też szukasz. Panie, to trzeba przeszukiwać, o, pełno. A na co ci to? O tak wywalam, panie i... O!
Pieniądz?
No pieniądz, piątka, już na browara będzie.
I elegancko, na dwa browce jest. Na litr paliwa.
Panie, a pan coś znalazł dzisiaj? Przyjechać, bo to...
iPhony, srebro. Kasy to ja już wypierdalam za siebie.
A?
Mam tego dość.
No powiedziałem, chłop to tam skrzynię wyciągnął całą w ogóle. Ta, i po co to panie robić, jak to można przejść sobie po plaży, po tych wszystkich turystach i pieniędzy? O, potąd się ma.
Lat nie pracuję, pierdolnąłem pracę. Już nie robię, tylko leżę i piję piwo.
O to, a się mówi, że się w Polsce źle żyje, prawda? A tutaj...
Ale lepiej się nie da, wiesz co, ja w Niemczech normalnie mieszkam. Niemcy to jest bieda.
Więc w tym odcinku byłoby na tyle. Wy mi dajcie znać, co myślicie o tej serii, czy chcecie, żeby tego typu odcinki się od czasu do czasu pojawiały. A ja tymczasem żegnam się z wami razem z Zochą, więc do zobaczenia następnym razem. Cześć! Znowu twoje oczy, uśmiech zauroczy, nic nas nie zaskoczy, gdy twe serce kwoczy.